Hejka kochani, dzisiaj filmik z serii Kredkowe Specjały i dzisiaj będziemy robić maskę peeling na cellulit, którą możecie wykonać same w domu. Do tego celu potrzebna jest Wam zaparzona mocna kawa. Jak widzicie, tutaj wlewam jeszcze siemię lniane. Wcześniej dodałam herbatę z miętą pieprzową. No i tutaj słuchajcie, składnik w sumie można powiedzieć jeden z ważniejszych, jest to maść na hemoroidy. Tak, <laughs> wiem, będziecie się dziwić, ale ona naprawdę działa z tego względu, że bardzo niweluje stan zapalny, który towarzyszy właśnie przy celulicie. Wszystko musimy razem wymieszać i teraz sprawdzić, gdzie nasz celulit się pojawia. U mnie najczęściej się pojawia w partiach właśnie, tak jak widzicie, na udzie i najczęściej tam właśnie na samym dole. I teraz tak, maskę nakładamy albo łyżką, tak jak widzicie na początku, albo ręką. Możecie na początku jeszcze wmasować i zrobić sobie taki delikatny peeling, albo tylko po prostu nałożyć to na partię, gdzie pojawia Wam się celulit. I teraz powiem Wam taką jeszcze rzecz, że jeżeli chodzi o stosowanie, to radziłabym Wam to stosować raz w tygodniu, bo maść na hemoroidy jest dość silną maścią i możecie sobie troszkę zaszkodzić, jeżeli będziecie nadużywać tej maści. Jeżeli nie macie maści na hemoroidy, możecie zastosować samo siemię lniane, kawę i właśnie herbatę z mięty pieprzowej. Też bardzo fajnie ten peeling Wam podziała. Później wszystko zawijamy, jak widzicie, folią, taką folią przezroczystą, żeby to tam troszeczkę nam dodało temperatury i obwijamy to wszystko jeszcze bandażem takim uciskowym, ale oczywiście nie za mocno. No i takie coś zostawiamy na 40 minut. Po 40 minutach idziemy pod prysznic i gotowe! Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i że czekacie na inne przepisy. Buziaczki, pa pa!